Przekazania, że jestem niepoważny, że ja myślę, że nie.
Była to udana intryga?
Gdybym ja to ukrywał, tak, oczywiście, że przecież ile lat było to, że wszyscy, jak się chcieli śmiać, i kabarety w Polsce, dziennikarze, politycy, no tak samo jak klewki, wyśmiewano się z klewek cały czas i utożsamiano klewki, jakby to był jakiś ośrodek psychiatryczny, gdzie tam się ludzi leczy chorych psychicznie.
Został pan skompromitowany, czy nie? Czyli była udana. Jeszcze tylko dokończę.
No takie, tak, drodzy Państwo, odbiór taki był.
To jasne.
A dlaczego wtedy, ja jeszcze jeden wątek, jeżeli mogę.
Panie premierze, czy ta wiedza, którą...
Ja sobie przypominam taki atak, który był powtórzony odnośnie klewek w tym czasie, kiedy, pamiętacie Państwo, w ubiegłym roku, kiedy był ten słynny program w Radio Z, siódmy dzień tygodnia, gdzie byłem z panem Rokitą, gdzie notowania samoobrony były prawie 30%. Był taki czas, można sprawdzić to. I później znowu wrócono do klewek mocno. Do klewek i wszędzie były te klewki i kompromitacja. Notowania spadły nasze.
Piotrze i później Tomek.
Jeszcze tylko dokończę. Wiedza, którą pan przyniósł Skowroński, była dla pana wiarygodna i cenna, skoro użył pan z trybuny sejmowej tej wiedzy pozyskanej od pana Skowrońskiego.
Skowroński wcześniej dużo był w miesiącu października.
Tak, ale pan to wykorzystał.
Ja wykorzystałem po spotkaniu z Gasińskim, którego on przysłał.
Natomiast jak pan skomentuje inną wiedzę, którą wówczas też Skowroński dzielił się z innymi osobami, robił to publicznie, dotyczącą próby wymuszenia od niego łapówki przez, jak twierdził, pana Łyżwińskiego, czyli pana najbliższego współpracownika, i miało się to dziać w porozumieniu z panem.
No tak, ale no oczywiście, jeżeli byłaby to wiarygodna taki człowiek jak Skowroński, bo ja tutaj nie mówię, bo nie chcę, żeby następnych procesów, już ja się nie boję tego, ale czasu nie mam na to.
Czy ta wiedza była wiarygodna, czy niewiarygodna?
Gdybyśmy prześledzili życiorys Skowrońskiego, to taki człowiek, który współpracował ze służbami, on na taką okoliczność, kiedy ktoś od niego proponuje, ktoś mu proponuje łapówkę, to przecież mógł się umówić na drugi dzień z Łyżwińskim, przynieść magnetofon, czy z jakiegoś ukrycia nagrać to i z Łyżwińskim pociągnąć temat, byłby dowód. A tak to dla mnie żaden dowód nie jest, że on tak...
No takie same dowody mogłyby być na tych
Dobrze, Tomasz Sakiewicz. Tomasz Sakiewicz.
Jeżeli można, znaczy ja myślę, że
polityków, których potem pomawiamy.
Tomasz Sakiewicz.
cały problem się wziął z tego, że pan premier chciał się dać wciągnąć w tą intrygę, to znaczy chciał powiedzieć to, co powiedział i wziął udział w większej grze politycznej, która wtedy się działa. Tyle tylko, że zdaje się, że druga strona też potrafiła się skutecznie bronić, pakując pana w to, co pan się...
No mając za sobą całe grona ludzi.
A na czym to polegało? No, kogo pan premier wtedy zaatakował? Pan premier wtedy zaatakował tak zwany obóz Aleksandra Kwaśniewskiego, czy jemu bliski, i część tego, co stanowi dzisiejsza Platforma, którzy Mogli wtedy jakoś politycznie działać. Natomiast było to bardzo użyteczne dla ekipy Leszka Millera, która wchodziła w bardzo silny konflikt wtedy z obozem Aleksandra Kwaśniewskiego i też taki był podział w służbach. Jakby spojrzeć się na to, jak te służby się podzieliły, no to mniej więcej cywilne przejął Leszek Miller, a mniej więcej wojskowe przejął Aleksander Kwaśniewski. Oczywiście te podziały tam trochę czasem inaczej chodziły. No i trzeba też pamiętać, że ten miszmasz, który powstaje w głowie teraz nam po obejrzeniu tego programu, a wcześniej był jeszcze większy, to jest efekt takich typowych mistyfikacyjnych działań służb. No pan wszedł w grę, w której pan nie rozumiał, natomiast która miała bardzo konkretny cel polityczny. Otóż jedna strona chciała, żeby pan jej przywalił, a druga strona bardzo skutecznie się odwinęła, pakując pana w klewki. I tak naprawdę to jest istota sprawy. Resztę, czy byli talibowie, czy nie było talibów, miało tu bardzo małe znaczenie. To po prostu obydwie strony robiły dym, żeby możliwie zasłonić swoje działania.
Ale panie redaktorze, nie zapominajmy o wątku afgańskim. Te szmaragdy, jak wszyscy wiemy, szlak przemytu narkotyków, to pan prokurator potwierdzi chyba i wszyscy wiemy, na zachód szedł przez Polskę właśnie
Ale to już wszystko nie miało żadnego znaczenia w tym momencie.
Czy pan prokurator potwierdza, że Skowroński przemycał narkotyki?
tam z tamtych rejonów. Ale to prasa pisała o tym wszystkim. Nie, że Skowroński, ja nie chcę, żeby to potwierdził, tylko że szlak i w tym czasie Skowroński tam był z panem Smoktunowiczem, senatorem.
Tak, ale to jest powszechnie znane. To nie są fakty ujawnione przez pana, one były znane wcześniej, że
Są
Nikt nie mówił o nich.
handlował szmaragdami.
takie działania pozorne czasem służb, że oni się czasem potrafią oskarżyć o coś, żeby były fakty.
Panie redaktorze, nie pisaliście o tym, niech pan nie mówi, że pan przed 29 listopada 2001 roku, że pisaliście o tym, bo proszę mi pokazać jakąś publikację, że Skowroński interesy robił.
Pisały o tym gazety. Niech pan sięgnie do głosu Macierewicza, tam było to opisywane.
Było?
Dokładnie.
No ale to było na obrzeżach medialnych, Piotrze.
No, ale to zasięg głosu jaki jest?
Przyznajmy tak, że
Jeżeli to było, nie, ale jeżeli to było, jeżeli taka ważna sprawa, to dlaczego żaden inny z dzienników, z tygodników nie podchwycił tego tematu?
To niech pan spyta pana posła, pana byłego posła Macierewicza.
Ale z tego co...
Ona nie była taka ważna.
Jak nieważna, jeżeli ktoś w tym czasie, kiedy wiemy o różnego rodzaju układach, o służbach, o Skowrońskim i on lata do Afganistanu i <laughs> handluje szmaragdami, no to nie była sprawa ważna.
Pojęcia nie mam. Nie znam się na biznesie, szczerze mówiąc, ale wydaje mi się, że handel szmaragdami jest legalny.
Tak, szmaragdami tak.
Dlaczego Skowroński chciał się przyznać do łapówek,
Wiedząc, Skowroński, jak powiedziałem na początku państwu, przyszedł, użył tych słów niecenzuralnych i ja powiedziałem, i powiedział mi, że już był u każdego, że ma dość tego wszystkiego i musi ktoś z tym skończyć.
które...
Mówi, pan walczył o prawa rolników, pan walczył z tym całym układem, z tymi wszystkimi powiązaniami i tak dalej, to niech pan zrobi z tym porządek, bo tak się żyć w Polsce nie da.
Ale może dokończę moje pytanie. Jak rozumiem, Skowroński chciał być kimś w rodzaju świadka koronnego, przynajmniej W pańskim otoczeniu.
Nie wiem, ja
To mnie zastanawia, bo akurat w tym czasie, kiedy do pana miał się zgłosić, rozpoczęła się jego sprawa w Łodzi o łapówki właśnie i tam zaprzeczał. I tam zaprzeczał.
i był,
Ciekawe, dlaczego przyznał się do 5 czy 7 przypadków wręczania bardzo dużych kwot politykom, a nie przyznał się do łódzkich łapówek.
i został skazany tam. Ale w Łodzi, panie redaktor, w Łodzi udowodniono, że taki fakt miał miejsce. W Kaliszu następny fakt i też znowu
Ale skazany chyba jeszcze nie
Nie został
inwestor
został,
skazany, tak, proces się nie skończy.
skazany nie jeszcze. Nie skończył, ale
bo nie ma Skowrońskiego.
Dobrze, myślę, że i tak tutaj nie posuniemy tego wątku do przodu.
no ale jakoś to też się wiąże, że nie ja go w Łodzi posądzałem.
Przejdźmy do, bo czas jest nieubłagany, 10 minut zostało, do wątku mediów. Bo myślę, że tutaj by trzeba było wspomnieć
No tak, no kiedy...
o tym, no, jak to jest, że właściwie jeżeli dziennikarze dotykają, bo chcę teraz tego ruszyć, tematów dość dziwnych, dotyczących służb. No, zazwyczaj natrafiają na mniejsze lub większe problemy. Myślę, że Gazeta Polska, która opisuje to, no, co jakiś czas ma problem. Zresztą ty w układzie medialnym wspominałaś, prawda, też o swoich problemach, jak dotykałaś polityków.
Nie chodzi o Gazetę Polską czy jakąś inną gazetę, bo akurat z tego co wiem, to w Gazecie Polskiej można pisać jeszcze do tej pory o służbach specjalnych, nikt tego nie zabrania.
Tak.
Jeszcze długo będzie można.
Natomiast chodziło o co innego, o media publiczne.
Może nie będzie trzeba.
Ja bym tutaj chciała się cofnąć na moment do początku lat 90., kiedy wtedy ogłoszono koniec cenzury. Powstające gazety, powstające radiostacje i powoli również stacje telewizyjne miały wymuszać konkurencję, miały być tym czynnikiem dobroczynnym właśnie, jeśli chodzi o cenzurę, to znaczy konkurencja miała wymusić na dziennikarzach podawanie w miarę szybko, w miarę rzetelnych informacji, choćby ze względu na to, żeby się nie prześcignąć, nie dać prześcignąć konkurentom, albo po prostu ze względu na zysk. No, po 15 latach już wiemy, że niestety cenzura istnieje. W większości mediów komercyjnych to jest cenzura oczywiście raczej gospodarcza, wynikająca z tego, kto jest właścicielem. Natomiast problemem wciąż pozostawały przez te lata media publiczne. W sposób bezczelny zupełnie zawłaszczone przez SLD. I myślę, że kłopoty właśnie z realizacją różnego rodzaju dziennikarskich materiałów śledczych wynikały z tego, że <laughs> większość afer skupia czy dotyczy osób z kręgu byłej PZPR czy byłej SB, a te siły, te kręgi wciąż mają swoje macki w telewizji właśnie.
Jeżeli można coś przypomnieć, to był taki okres na początku lat.
A czy pan Szmajdziński naprawdę dzwonił w tej sprawie, żeby nie było emisji tego filmu?
To jest historia, którą mi przekazał Sławomir Zieliński około roku chyba temu, tak? Rok temu. Ja umieściłem to na swoim blogu, żyło to rok czasu.
Mhm, dokładnie.
Nikt nie dementował.
Nikt nie dementował, dopiero po emisji programu Afery Niedokończone była próba dementi, ale dopiero po roku czasu, a nikt wcześniej nie dementował.
Odezwały się służby wojskowe, no wiadomo, Szmajdziński się temu nadzorował.
I pan Szmajdziński się zadzwonił do pana Zielińskiego.
Ale jeszcze wracając, ja przypominam nam, że klewkami na początku lat 90. było w ogóle zauważanie afer i pisanie na przykład o aferze FOZZ-u w kontekście afery było dowodem wariactwa. Ja widziałem sobie taki tekst. Czyste szaleństwo, bo w ogóle czegoś tam ruszyliśmy. Lepiej, gorzej, ale ruszyliśmy. No i była kategoria oszołomów. Znaczy ja podejrzewam, że jednak za to należeliśmy do tej kategorii oszołomów, którzy po prostu widzieli w Polsce inne rzeczy niż chciano widzieć. To znaczy to, że po prostu to życie polityczne wygląda nie tak różowo, a w każdym razie w tym życiu politycznym po pierwsze jest jakieś drugie dno, a po drugie kilku dżentelmenów gra trochę inną grę niż wszystkim tą grę przedstawiono. I tak naprawdę my mieliśmy problem w tym sensie, że spychano na margines, wypychano z telewizji wszystkich dziennikarzy, wypychano z dużych mediów, którzy śmieli myśleć inaczej. I to nawet nie jest często problem cenzury, bo cenzura jest jakąś taką rzeczą widoczną, chyba że jest to autocenzura. Natomiast to był problem pewnego wzorca. Otóż no, ja nie chcę wszędzie o wszystko obwiniać Gazety Wyborczej, ale jednak było tak, że większość dziennikarzy wstawała rano i sprawdzała w Gazecie Wyborczej, jakie obowiązują poglądy. I to był największy sukces tej gazety i nie trzeba było w Polsce wprowadzać urzędu cenzury, nie trzeba było wyrzucać dziennikarzy. Po prostu mechanizm kariery był taki, żeby się dopasować do tego wzorca. On umownie nazwałbym go Gazetą Wyborczą, chociaż oczywiście był dużo szerszy.
A jeżeli można jeszcze, panie redaktorze, jeżeli można jeszcze, bo tak mi się nasunęła taka myśl teraz. Gasiński w czasie tego całego procesu dochodzenia kilka razy zmieniał zeznania. Zmieniał zeznania swoje, raz na korzyść moją, raz na niekorzyść moją. W sądzie powiedział, i to Rudolf Skowroński potwierdził, to jest w dokumentach w sądzie, w zeznaniu, że Skowroński namawiał go do zmiany zeznań i w tym czasie Skowroński płacił za jego mieszkanie. Jedno było gdzieś koło Ostrołęki, z tego co dobrze pamiętam, mogę tutaj się mylić. Drugie Mikołajki, trzecie jeszcze gdzieś i w sądzie Skowroński potwierdził, że tak, on go woził, on mu dawał pieniądze i tak dalej. Ja chciałbym, czy teraz przed emisją tego programu, bo on był zapowiadany, czy czasami nie kontaktował się z telewizją pan Gasiński?
No to chcę panu powiedzieć tak, no jak pan wywołał ten temat, to miałem to na zakończenie programu powiedzieć. Pan Gasiński 2 dni temu zadzwonił na biurko, na telefon, na biurku szefa redakcji naszego Darka Łukawskiego, no z interwencją, że nie chce, żeby ten film się ukazał, że nie zgadza się na wizerunek. Ale za to rozmawiałem ze Sławomirem Zielińskim, który poinformował mnie, że i sprawdziliśmy, że do hotelu w centrum miasta zadzwoniła osoba, która powiedziała, że prosi o zarezerwowanie pokoju w imieniu na rzecz telewizji i niby to był pan Sławomir Zieliński. Następnego dnia zjawił się Bogdan Gasiński, bo dla niego miała być ta rezerwacja w hotelu. Był tam 2 dni, jadł, pił, wyjechał, nie zapłacił rachunku. Dzisiaj ustaliliśmy po numerze, z którego dzwonił ten niby Zieliński, że jest to numer Gasińskiego. Ani Zieliński nigdy nie znał Gasińskiego, że podszył się Gasiński pod Zielińskiego. Zrobił to teraz. Wiem, że niedługo prokuratura się będzie tym zajmowała, bo sprawa ma w poniedziałek trafić na policję. Mamy kolejny przykład, no, też działania Gasińskiego.
Czy właśnie ja się zastanawiam, na ile tutaj prokuratura będzie miała coś do roboty, bo jeżeli hotel na telefon jakby zgadza się przyjmować gościa, to problem hotelu bardziej.
No wyłudzenie, no. No to jest inna sprawa. Ale wyłudził. Gasiński zrobił znowu bardzo wiarygodną rzecz. No. To jest tak, że już pan wywołał ten temat.
Ale czy czasami, bo ja naprawdę nie jestem zwolennikiem wyznawania teorii jakiejś spiskowej, że za każdym tam stoi jakiś agent, wszędzie układy, układziki i tak dalej. Ale proszę Państwa, jest to bardzo dziwne, że w tym czasie, kiedy wiadomo, że ten